My dzisiaj w miejscowości Mokre, w gminie Bielsk Podlaski. Stoimy niedaleko traktu królewskiego dawnoho, który łączył Mielnik z Grodną. My dziś przyjechali do domu rodzinnego pani Basi Góralczyk. Ona nam pokaże, jak peczeć się paschu.
Pascha to jest ciesto drożdżowe peczone specjalnie na Wielkanoc, na Welikdeń, do świadczenia. To znaczy w sobotu wielkodną nesecia paschu poświętiki. To jest ciesto bogate, czyli ma je wsio toje w sobie, czego nie jeli przez cały post. A więc jajka, masło, cukier, muka, drożdże i moloko. My dodajemy teper jeszcze cukier waniliowy dla zapachu.
I ko bogatsze było też rodzynki.
I ko bogatsze było rodzynki. Ktoż to lubi? I zaczynajem rozczyniaki.
I co to za naczynie, w którym <laughs> robicie?
A to jest naczynie tradycyjne od pokoleń w naszej rodzinie. Kopańka, drewniana miska. Moja mama pekła zawsze w tym bułki, pecze do dzisiaj zresztą. Ale dzisiaj moja kolej, więc ja też będę robiła tak jak moja mama.
Dobra, no to robimy.
Rozczyniajem pierwszym dolchom drożdży. Trzeba ich pokruszyć i troszkę. Dodać troszkę cukru, ale nie mnogo. Teplej wody. Wodu Nie.
Perewarana?
Nie, może być i syraja.
Może być i taka normalna, może tepła.
A że u nas w doma w wodociągu woda jest bardzo dobra, ludzie berut jej sobie do domu, więc korzystają prosto z wodociągu.
Tylko żeby drożdże byli pokryty, zakryty wodą. Rozpuścim ich, bo nie troszkę puściat swojego kleju.
Puskajem się je.
Dla pewności proponuję dodać muki.
Jeszcze, tak?
Tak, z ложку muki. Może nawet troszkę больше.
Tak dziwimość po prostu, tylko było bardziej guste, tak?
Tak, tak, tak. Rozpuścim, żeby nie było grudok muki. I drożdże trzeba bude odstawić, żeby nie zeszli, bo inaczej ciasto nie wejdzie.
A sie drożdże my przykrywajem czymś?
Tak, nakryję ściereczką i postawim na plicie, kop schodzili. Do pieroga dodaję 5 świeżych jajec, prosto od kurok. Z tym, że nie cielych. Dodaję 4 żółtka.
Bezpośrednio od razu już do kopańki, tak?
Tak. Zaraz te żółtka, te żółtka rozmieszaję z cukrem i będę żdać, поки zejdą drożdże. Mama wsio każe, stawiaj na plitu i żeby nie łazili. To znaczy proszę nie robić przeciągów i nie wypuskać ich z chaty tepłej temperatury. Mają tutaj żółtka, cukor, szklanka cukru. A my teper wstawimy, żeby zeszło do peczy.
I przykryjem.
Tak. I do peczy.
W teple mieście wstawiajem.
W teple mieście. Majem jajka, majem cukor, majem teple moloko. Trzeba rozpuścić jeszcze.
A moloko jest perewarane i troszkę wychłodzone, tak?
Tak. Tak.
Dobra.
Trzeba rozpuścić i masło. Majem jajka, majem cukor, pomieszajem ich troszkę, żeby rozpuściło się. Rozterli żółtka z cukrem. Dodaję masło. Teple, ale nie rzeszkie. Możemy dodać i cukier waniliowy.
Одну torebeczku albo dwie, tak?
Одну albo dwie.
To w zależności jak kto lubi.
Kto jak lubi.
No.
Sypem troszkę muki, dobre. O. Drożdże zeszli pięknie. Szczyptu soli. Troszkę pomieszaję. O. Perewarone moloko.
Moloka tak pół litra.
Pół litra.
Mhm.
I muku dosypaję.
Mieszaję do połączenia składników. Ciasto musi mieć konsystencję jednolitą.
Basiu, a ty od kogo znajesz przepis?
Bułki drożdżowe pecze moja mama. Moja mama pochodzi z Augustowa i tam na bułku drożdżową howorat pierożki. Oprócz bułki drożdżowej peczem wsio inne, czyli mazurki, baby do świadczenia na Welikdeń i wszelkiego innego rodzaju pieczywo drożdżowe. To jest receptura mojej mamy. Zawsze była smaczna.
Przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Tak.
Takie najlepsze przepisy.
Tak jest.
A jak one wychodzi takie za guste, sypnesz больш muki, to czym można jego uratować?
Można dodać i ciepłej wody albo ciepłego moloka, bo dużo zależy od rodzaju muki.
Ciepłej wody, tak? Aha.
Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy kupuję muku w sklepie, niestety. Mama podkazuje miesić tak długo, żeby ciasto odstawało od ruki. Nie bardzo jeszcze odstaje. Miesim dalej.
Ciasto ma być połączone wsiutko i takie elastyczne, tak?
Tak. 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 I postawię na piecz, żeby zeszło. A w międzyczasie byłem palić piecz.
A u was jak świecić się koszyczki? Też baciuszka przyjeżdżaje i świeci tu na mieście u was w wiości?
Tak. Tak, przyjeżdżaje baciuszka do wioski, tak, do sela. I mają dwa takie punkty. Na jednym końcowej wioski, na drugim końcowej wioski. Tak świecim.
No już odchodzi to drugi.
Już odchodzi to drugi, zupełnie lepicie.
Czyli muki chwatit na razie.
Chwatit. I nie lepicie ani do kopanki, ani do rąk.
I тепер w siej kopanci bude stojało, tak? I czy jego nakrywajem też?
Tak, nakryję ściereczką, żeby mu było ciepło, postawię na plicie, a w międzyczasie napalim piecz.
A później kopańku myjecie je?
Trzeba pomyć ciepłą wodą, postawić, żeby wysochło. Jak wysochnie, to tutaj nie знаю, nic nie trzeba.
Nic більше nie trzeba robić.
Nie знаю, kilka lat ma ta kopańka, ale się jest taka sama. Podekoruję rodzynkami ciasto na wercha. I postawię na plicie.
W czasie, kiedy nasze ciasto roste, my перенесемо się тепер do miejsca, w którym zachowałaś tradycja wspólnego malowania pisanek.
My je w Jagusztowi, wioska koło Bielska. Od 3 lat tak w świetlicy tutaj spotykają się.
I co roku tak samo piszete te pisanki?
Tak, co roku wse na Werbniciu piszę pisanki, no bo to taki dzień. Tutaj u nas przyjęte, że właśnie malowali się tym woskom. Cały czas pamiętają, no wiadomo, byli tam to, że w cibulniku kraszane te jajcia, ale mnie się to w pamięci, że u nas wse była pisanka.
A wzory z jajek na jajkach to pani sama ja wydumuje?
Sama ja, tak, tak. Im больше piszesz, tym больше przychodzi myśli.
Że człowiek jak kończają ci jajcia warane, to że думаєш, że majesz tylko pomysłów.
I im больше kolorów, tym też choroszczy wychodzą.
Tak, wiadomo, tak.
To fakt, pięknie. Także всього dobro.
Spasibo.
No i co nam tu wyszło? Wyszło.
Ciasto nam schodziło kolko? Tak 30-40 minut około.
Tak, tak. Budem kłaść. Blachu poszmarowali tłuszczą, szmalcią najlepiej.
Szmalć.
Można oliwą. Szmalcią najlepiej.
Szmalcią najlepiej, bo on jeszcze utrzymuje się długo, nie spływaje. Przekładaję do blachy.
Przekładaję ciasto do blachy.
To się będę pleści warkocz jeszcze. Dekoracyjny.
Zrobimy ozdobny.
Aha, dobra. I będę jego układać i to tak po zewnętrznej stronie.
Po berechowi.
A to dwa tylko, tak?
Zrobimy.
Dobra. Tutaj możesz bardziej. O. Tylko wyczuli zapach. Ale pachnę.
Zrobimy placok. Z placka powycinaję dekorację.
Aha. Nożykom wyrezujesz, Basiu? Czy czym innym?
Trochę nożykom, a trochę maleńkie okruszki kieliszkom. A zrobimy kwiatki. Haj budę.
Czyli każdy dekoruje według uznania.
Według uznania, tak. Ktoż to lubi, co komu podoba się, ktoż to potrafi. Potem pomaluję jajkom bułku, ale już jak zydę. Ona jak upeczecie,
Czyli przed wstawieniem do pieca to smaruję.
tak, tak, bude brązowenkie takoje. Ojojoj, jak chutko wrosło. Teraz wichom. Zrobił listoczki. A my jeszcze mamy rodzynki. To podekoruję rodzynkami.
Wsio.
Тепер поставимо тісто, коб трохи зайшло.
Troszkę musi być na plicie.
20-30 minut.
Teper tak. Naszykuję jeszcze jajeczko, którym poszmaruję tę bułkę, żeby była odpowiedniego koloru, czyli brązowa. A jest Nie, nie.
Z lodówki nie można.
Bo drożdżowe ciasto nie lubi zimna.
Tak, posmarujesz, może opaści.
Tak jest. Robim kogel-mogel. I szmaruję jak ciasto zydę, przed samym schowaniem, wsadzeniem do peczy.
Тепер nasze ciasto zeszło i będziemy go smarować
Roztrepanym jajkom. Tam, gdzie posmaruję jajkom, po upieczeniu bude ciasto brązowe i bliskuszcze. Piecz nam już wychoryła, trzeba wybrać żar i od razu wstawiaję ciasto w piecz.
Czyli syplem powercha cukrem?
Można, niekoniecznie.
Maje być i na bogato, więc syplem, tak?
Wybieram piecz wichom. Ciasto się upiekło. Jedna blaszka i druga blaszka. I już. O.
My dzisiaj w chacie u pani Urszuli Szwarc budem peczy babku kartoflaną. I pani Ula nam skaże, bo oni pekut od dziada, pradziada i od babci, prababci.
Baby, prababy.
Taki sam przepis i te same składniki. Także Ula, możesz skazać, jakie tutaj składniki do jej potrzebne.